Witam Was już tak bardziej oficjalnie. Coś mi tu przeszkadza, chyba ucho od czajnika, no. Muszę sobie ogarnąć chatę, bo zaraz ma koleżanka do mnie wpaść. Kevinku, to nie dla Ciebie. Na kawkę. Że muszę szybko tutaj poogarniać. Później jak ona pójdzie coś ugotować, to później może jeszcze się do Was odezwę, bo, ale to Wam już teraz mogę powiedzieć, jestem ciekawa, jak Wam się zaczął ten nowy rok. Mamy dzisiaj trzydziestego stycznia i jestem ciekawa, jak ten pierwszy miesiąc Wam zleciał, czy wszystko u Was jest w porządku, bo powiem Wam, że końcówka tamtego roku i początek tego był dla mnie bardzo ciężki i zdrowotnie. No właśnie, kot pokazuje, że trzeba jak najszybciej opróżnić zmywarkę i załadować brudnymi rzeczami.
No może tu do jakiegoś nieszczęścia dojść. Ale właśnie, jak Wam się zaczął ten rok, bo mi zaczął się ciężko pod, pod każdym względem, powiem Wam, zdrowotnym, finansowym, wszystko się zaczęło psuć. Mieliśmy w domu dwie bardzo poważne awarie. Awaria kanalizacji, która kosztowała nas wiele nerwów i kasy, awaria pieca i to nawet dwie awarie, gdzie były bardzo minusowe temperatury, minus dwanaście, minus szesnaście i nie mogliśmy przez jakiś czas grzać. Przez noc i dzień dokładnie. Ja nie wiem, co kot znalazł i sobie zabrał. Ja wiem co. Tutaj mój, nie wiem czemu, on jakoś tak odważa karmę chyba psu i tak odkłada tutaj na bok. I on się dobrał właśnie do tej psiej karmy. Ja wiem, jak to jest dla pieska. Także wiecie, jak to się mówi, nieszczęścia chodzą parami, jedno po drugim zaczęło się sypać, ale miejmy nadzieję, że to, co się zaczęło źle, to skończy się dobrze. Moja koleżanka też jest tego zdania, bo też jej się coś ten rok nieciekawie zapowiada, ale mówi, że musi być dobrze. Jestem ciekawa, czy wy wierzycie w tą manifestację, w to pozytywne myślenie, bo ja jak zaczęłam tak, ale to nie, że ostatnio, tylko już dawno temu pozytywnie myśleć, przeczytałam już drugi raz książkę Potęga Podświadomości, tam wiecie, oglądam różne filmiki, na przykład Agi Holly, i tak się staram do tego stosować, co ona mówi, to przez jakiś czas wydawało mi się, że to ma sens, to działa, to jest fajne, ale jak już całą sobą to poczułam i zaczęłam się naprawdę już czuć taka szczęśliwa i że na przykład to coś, co sobie tam manifestowałam, już mam, zaczęło mi się wszystko rozwalać. Słuchajcie, nigdy w życiu nie miałam tak złych wyników z krwi jak w tamtym roku jeszcze, no bo to był koniec sierpnia, teraz już jest na szczęście dużo lepiej, ale wtedy no to tutaj taka, wiecie, pełna optymizmu, wiary, nadziei, <laughs> szczęścia. Widzę takie wyniki, za chwilę coś innego wypadło, znowu się musiałam ostatnio rehabilitować, tutaj te różne nieszczęścia w domu, które nie tylko mnie dotknęły, ale i moich bliskich. I tak sobie człowiek wtedy myśli, czy to działa, czy to nie wiem, na odwrót działa. Wiem, że dużo osób mówi, że to musi tak być na początku i że to zawsze tak jest, że zanim się stanie coś dobrego, to, to musi być coś złego. No ale powiem Wam, że mam różne przemyślenia na ten temat. Zawsze takie sytuacje tak trochę zaburzają nam tą wiarę. Dajcie mi znać, czy Wy wierzycie, czy robiliście na przykład sobie jakąś mapę marzeń. Ja jeszcze nie robiłam, ale myślałam, żeby sobie coś takiego zrobić. Czy uważacie, że pozytywne myśli przyciągają dobro i same pozytywne chwile, sytuacje i tak dalej? No jestem ciekawa, jakie macie zapatrywanie, dajcie koniecznie znać. Też przeczytałam taki post na Instagramie, gdzie były różne wady internetu, co złego nam dał internet i powiem Wam, że punkt po punkcie zgadzam się z tym. I może nie będę mówić dokładnie, co tam było, bo nawet nie mam teraz na to czasu, ale pamiętajcie, że nikt z nas nie jest idealny i we wszystkim dobry. Nie ma takiej opcji, żebyście dosłownie we wszystkim byli perfekcyjni. I perfekcyjny to jest ten świat internetowy, który, który nam pokazują. Podsumowując to wszystko, nie wierzcie tak do końca w to, co widzicie w internecie i nie załamujcie się. Idę, idę robić, bo się nie wyrobię. Zaraz będzie dzwonić do mnie pewnie.
Mam tutaj paczkę z Temu, ale pewnie nie wszystkich ona zainteresuje, bo są tutaj akcesoria do GoPro i też do smartfona. Różne uchwyty, jakieś takie, wiecie, stojaki, zawieszki, żeby można było na szyję zawiesić GoPro. Teraz to otworzę, zobaczymy sobie razem, co to takiego jest. I tutaj mamy taki klips, jak spinacz. O, dość ciężko chodzi. Na przykład, żeby gdzieś w samochodzie przypiąć, albo gdzieś na jakąś szafkę, coś gdzieś pod coś. Tak to działa jak taki klip spinacz, żeby to przypiąć. Tutaj się montuje GoPro. Wygląda to właśnie tak, jak tutaj na filmiku widzicie. A tu jest klucz do zakręcania. No i tutaj się właśnie tak jak widzicie, tutaj się przykręca ten, to GoPro, czy jakiś aparat. No i można tak to gdzieś przypiąć i nagrywać. No i to kosztowało jedenaście złotych i siedemdziesiąt groszy. Tutaj będzie lampa LEDowa na takich nóżkach, jak tutaj mam w telefonie. Kosztowała dwadzieścia dziewięć złotych sześćdziesiąt pięć groszy. I ona właśnie ma tutaj ten stojak w zestawie. Tu jest sama ta lampa z kablem U S B. Tutaj ma różnokolorowe filtry wymienne z możliwością regulacji jasności, regulowanym statywem. Idealna do zdjęć z niskiego kąta. Nie mam tutaj wtyczki, żeby ją podłączyć. Mam lampy podłączone. Mam nadzieję, że się będzie dobrze sprawdzała. I tutaj są właśnie te filtry. No i tutaj mamy taką zawieszkę. Tutaj też jest coś napisane, że to jest magnetyczne. Kosztowało to trzydzieści jeden złotych trzydzieści sześć groszy. Tutaj, jak widzicie, jest przyczepione do jakiejś ściany. To jest chyba jakieś właśnie metalowe. Coś takiego. No i faktycznie jest tutaj magnes, bo o, widzicie, przyciąga. Także to można, to jest fajne, bo to można gdzieś przypiąć, jak ma magnes. Gdzieś na jakąś metalową część. Tu ma jeszcze sznurek, bo widzę, że to też na szyi można nosić. Nie wiem, jakby się to miało przyczepić niby tutaj do ubrania, do mojej klatki. Na pewno tu się zapina to GoPro, czyli będzie z tej strony, czyli tutaj.
Na pewno można to do czegoś przyczepić, ale chyba, chyba to tak tylko jest na tym zdjęciu pokazane. Nie wiem, jakby się to miało przyczepić. Do czego metalowego na klatce piersiowej. Chyba bardziej na tym sznurku. O, z lodówki można na lodówkę przyczepić, albo na jakąś inną metalową część. I tutaj to niby też miało być do GoPro, ale tutaj widzę akurat przyczepiony jest smartfon. Zobaczę, jak to z tymi uchwytami, czy to będzie pasowało i do jednego, i do drugiego, żeby no na taką przystawkę, żeby w samochodzie gdzieś do szyby, czy w jakieś inne miejsce to przyssać. Słuchajcie, wygląda to tak, że tutaj mamy na pudełku to jakby to była jakaś część do smartfona, ale to chyba trzeba byłoby sobie dokupić ten uchwyt. Albo jak ktoś ma czegoś innego, bo tu jest, że to można przykręcić. Bo tu ta śruba i to to jest typowo faktycznie do GoPro. Bo wiem, bo ja zawsze w takie coś GoPro przyczepiam. Także jakby ktoś chciał na smartfona, to chyba musi sobie tą końcówkę tutaj wymienić, taki uchwyt zamontować. O, to jak pasek mi przeszkadza. Tak jak tutaj. Bo ja nie widzę tej części. Tutaj wszędzie jest na pudełku, że taka, że taka. A ja mam tylko to z tą śrubą. W zestawie było to. Tu jest właśnie to do montowania GoPro. Oraz ta przystawka taka. Tutaj to. Tu jest na śrubę, żeby to przykręcić. Czyli tą śrubę tutaj. No i wtedy można zamontować. Nic więcej nie było, tylko te elementy. No i tutaj kupiłam taki statyw do smartfona, statyw biurkowy. Tu jest ta część do przykręcenia, żeby w to wsadzić smartfona. To jest giętkie. Dość dobrze się trzyma, jak to rozłożyłam. Te nóżki można wyginać, jak Wam tam pasuje. Wygląda to tak. I to kosztowało piętnaście złotych i trzydzieści pięć groszy. To jest właśnie takie fajne, bo się wygina i można do czegoś przyczepić, nawet do takiej gałęzi, jak tutaj widzicie. I tutaj mam taki sznurek do zaczepienia do GoPro, żeby mogło wisieć tutaj, wiecie, na szyi.
Albo gdzieś, żeby powiesić. Mam też taki futerał, do którego mogę sobie to przymocować, żeby nie trzymać w kieszeni, żeby mi nie wypadło gdzieś tam z kieszeni. Zwłaszcza jak jest taka płytka. Futerał Wam zaraz przyniosę, bo ja już sobie mierzyłam, czy mi to wszystko będzie fajnie pasowało i zostawiłam go na dole, więc za chwilę przyniosę. I taki pasek na szyję do kamery sportowej kosztuje dziewięć złotych i siedemdziesiąt cztery grosze. I nie wiem, czemu zamówiłam jeszcze jeden taki uchwyt na takiego klipsa, na taką klamrę, tylko że to już jest większe. Takie większe, solidniejsze. To można do samochodu, tak jak tutaj widzicie, na górze jest tutaj przyczepione w samochodzie. Ale właśnie to też, jak ja mam taką półkę, ja często nagrywam w kuchni, to to też będzie chyba fajne, żeby właśnie wsadzić to. Aha, bo tu mam takie coś, o widzicie, taką sprężynę, czyli to trzeba rozszerzyć. To będzie chyba fajne, bo tu jest takie w środku trochę miękkie, żeby tak właśnie wsadzić w tą półkę i można zawiesić. Albo tak jak to tutaj mam przedstawione na stronie, że do samochodu. I to kosztowało siedemnaście złotych i sześćdziesiąt dwa grosze. I tutaj za osiemnaście złotych i osiem groszy statyw do akcesoriów dla kamer z ramą metalową. Tutaj do tego można, tak jak tu macie na zdjęciu, przyczepić jakieś różne inne rzeczy mi. Aha, bo ja chciałam chyba tą lampę jakoś coś pokombinować, bo tu właśnie tak jak widzicie można na przykład lampę przyczepić. Tak, ja to chyba z myślą o lampie kupiłam. Widzicie, tak długo szła paczka, że już zapomniałam, po co mi to w ogóle było potrzebne. I jeszcze taki obrotowy pasek na nadgarstek. Tu się też zastanawiam, czy to zostawić. Zapinane na rzepę. Wygląda to dość solidnie. Widzicie, tak się to zakłada. Na rękę, można na przykład na rowerze jechać, jak się nie chce do ramy. Ja mam na ramie właśnie takie do GoPro, bo nagrywałam już właśnie, jak jeździłam na wycieczki. Ja też sporo mam filmików takich dla siebie, gdzieś tam nigdy ich nie zmontowałam, nie wrzuciłam na kanał, ale takie właśnie na pamiątkę dla siebie z różnych wypraw. Także tu się jeszcze nad tym paskiem zastanowię, ale wygląda solidnie. Rzepy w środku. Tu jeszcze taki pasek. Aha, dodatkowy, żeby tutaj prze-, przepiąć i to takie wzmocnienie jest. No i tu się daje GoPro. I to kosztowało sześć złotych trzydzieści cztery grosze. To w sumie żadne pieniądze, nie opłacało się tego zwracać.
Dobra, fajnie, że jest ten pasek taki naokoło, bo do mojej chudej ręki to, to by mi tu spadło, a tak to widzicie, to się tak naokoło zapina. Jeszcze mogłabym sobie trochę bardziej ścisnąć. No i tutaj mam na ręce. Mogłabym sobie tu przypiąć teraz i nagrywać. Albo tak, wiecie, pokazywać coś. No nawet spoko gadżet. sześć złotych, sześć trzydzieści cztery dokładnie. Także drogie nie jest. Właśnie na Temu fajnie jest kupować takie rzeczy, bo są naprawdę dużo tańsze niż kupowane u nas w Polsce w sklepach, a później wiecie, czytacie i to i tak jest z Chin ściągane, także płacicie dosłownie za to samo większą kasę. Także to nie są pierwsze akcesoria, które czy do smartfona, czy właśnie do GoPro zamawiam na Temu. Ja jestem zadowolona. No i tutaj ostatnia rzecz to jest ten futerał na GoPro. Tak wygląda rozpięty na zamek. Takie tworzywo sztuczne, takie skóropodobne. Były jeszcze takie bardziej elastyczne, że można było z tym kijkiem wkładać i tak dopinać, wiecie, do połowy. Tutaj mógł być ten kijek. I się domykało. To jest takie bardziej twarde. Więc tym kijkiem to już tak nie bardzo, bo się tak nie zamyka, aczkolwiek no można byłoby. No i tak wygląda po zapięciu. Jest to miękkie. Nie jest jakieś takie bardzo twarde, także jakby gdzieś spadło, to trzeba uważać. Niby ma to chronić. No i tu właśnie ma tą zawieszkę, żeby sobie na przykład sznurek przypiąć. Tak jak Wam pokazywałam. Tu jest ta lampa. Powiem Wam, że daje po oczach. Dość mocne światło ma. Tylko nie da się tutaj tak tego skamerować, no bo pod światło to wiadomo, jak to wychodzi. Ale jest dość mocna.